Cześć, witajcie ponownie. Składem ciąg dalszy. Synkowi wytłumaczyłem, proszę bardzo, synek tutaj walczy, wytłumaczyłem mu, co ma sprawdzać, jakie mniej więcej cyferki mają być. Synek tu się powoli uczy. Chłopak skończył 10 lat dopiero, to jest jego kład, dokładnie. I tutaj mamy coś takiego jak elektrowłącznik, moduł, nowa cewka jest, przyniesione drugie świece, akumulator oczywiście na więcej mocy, bo ten wysiadł nam, został włączony zapłon i nie był wyłączony, nam się rozładował. Tutaj, synku, teraz to musisz sprawdzić, o tak. Teraz sobie zobacz, czy będzie przejście ci. <clears throat> Do masę jeszcze tam zobacz. I tutaj mamy tak, stacyjka została sprawdzona jeszcze raz. Tutaj kontrolki jeszcze raz, tam przejście miałeś sprawdzić. Moduł jest jeszcze sprawdzony, jeszcze raz zostaje stary. I tutaj wszystkie kabelki się zgadzają, przejścia są do każdego. Tutaj przełącznik sprawdzony. Z tym psztyczkiem był mały problem, jest wlutowany jeszcze raz, proszę bardzo. Przycisk działa prawidłowo. Dodatkowe gaszenie awaryjne jest, wszystko działa. Tam posprawdzane mamy wszystko już. I jest jedno podejrzenie i zaraz będziemy sprawdzać. Zobaczymy, co dalej. Jeżeli to nie, to nie będzie, to się poddaję. Ale mam nadzieję, że to już będzie to. Za chwilę to się okaże.